No to dobra, no to tak jak z poprzedniego odcinka ten, no to co było, to wy to pamiętacie, no to tak właśnie to było, czyli co było, to ja już wam to pokazuję, co nie, no to dobra, no to ten tego, co wy dzisiaj chcecie, co wy dzisiaj chcecie pooglądać, no to ja tego nie wiem, ale ja mam teraz pewnego pomysła, pokażę wam, jak już Niemcy i Włochy zatrzymali się swoim odrzutowcem w ich krajach, co nie, a nie wiem, czy dzisiaj pokazać Anglię i Francję, ale nie wiem, chyba nie i lepiej nie, co nie, no to niech tak to będzie, co nie, no to niech tak to będzie, co nie, no to ten tego, no to teraz, no to teraz koniec gadania, a czas na pokazywanie tego, co ma być, co nie, no to koniec gadania, czas na pokazywanie, co nie, no to tyle w temacie, no to okej, już wam to pokazuję, no to okej.
No to dobra, teraz Włochy, patrz, ciesz się, że nam udało się ominąć ten dziwny samolot i tych, którzy w nich byli, co nie, no to jak, no to tak to było, co nie, no to właśnie tak to było, co nie, no to dobra, no to ten tego, no to niech tak to będzie, co nie, no to niech tak to będzie, co nie, no to okej, no to okej, co nie, ale dobra, chodźmy my teraz przygotować się do tej no wojny, co nie, no to przygotujmy się do wojny, kiedy już zdobyliśmy doświadczenie, co nie. Mój kumplu, no to jak będzie, no to tak będzie, no to tak, no to a jak co nie Włochy, chodźmy się ten no przygotować się tam do wojny, co nie, no to tyle w temacie, no to okej, no to przygotowujmy się do tej no drugiej wojny światowej, którą chce wywołać, co nie Włochy, no to niech tak będzie, no to okej, no to okej.
No to dobra, a to spoko Niemcy mi się tutaj, no to ten tego mi się dość tutaj podoba, co nie, no to jak będzie, no to tak będzie, co nie, no to ten tego no. To tyle w temacie, co nie, no to jak będzie, no to niech tak będzie, co nie, no to okej, no to okej, co nie, no to jak mój kumplu Niemcy przygotujemy się do tej wojny, czy nie, no mi to teraz powiedz, no to jak Niemcy idziemy się tam na to na coś takiego przygotować, czy nie, no mi to powiedz, co nie, no to jak Niemcy kiedy wywołamy kolejną wojnę światową, no mi to powiedz, co nie Niemcy, no to jak ja tam jestem na coś takiego gotów, co nie, no to tyle w temacie.
No to okej, no to chodźmy się przygotować do wojny, no to niech tak to będzie, no to okej, no to okej.
No to dobra i właśnie tak Niemcy i Włochy zaczęli się przygotowywać dość szybko do wojny po tym, jak zdobyli doświadczenie w hiszpańskiej wojnie domowej, co nie moi kumple, no to tak to właśnie było i tak to dalej było, co nie, no to dobra, a to dobra, co nie, no to jak to będzie, no to tak to będzie. Co nie, no to dobra moi kumple, ale zanim wam pokażę, jak Niemcy i Włochy idą na wojnę, to ja najpierw wam pokażę, co robią teraz Anglia i Francja, co nie. No to ja już ich dwóch wam pokazuję, co nie, no to tyle w temacie, no to okej, no to tyle w temacie, no to okej, no to okej.
No to dobra Francja, no to jak mam iść ciebie odstawić do tego no twojego kraju, do twojego domu, czy nie, no mi to teraz mi to powiedz, co nie, no to jak? Francja, idziesz ty to tam zrobić, czy nie, no mi to ten tego, no to mi to powiedz, co nie, no to jak mój kumplu my idziemy to tam my to zrobić, czy nie, no. Mi to powiedz, co nie, no to jak Francja wysadzić ciebie przed twoim domem, a ja pojadę do mojej kochanej Anglii, co nie Francja, no to jak to było, no to tak to będzie, co nie, no to skoro tak to było, no to teraz tak to będzie, co nie, no to ten tego, no to teraz koniec gadania, co nie, no to jak, no to niech tak będzie, co nie, no to okej, no to okej Francja, co nie, no to okej.
No to dobra Anglia, ten no możesz mnie tutaj zostawić, a ja zrzucę się z tego samolotu ze spadochronem, co nie, no to jak to będzie, no to tak to będzie. Co nie, no to ten tego, no to teraz, no to koniec gadania, a ja spadam teraz do tej no swojego domku, no to teraz idę po spadochron i już wyskakuję, co nie. No to dobra, no to niech tak to będzie, co nie, no to teraz, no to okej, niech tak będzie, co nie, no to okej, niech tak będzie, no to okej, co nie, Anglia, ja już wyskakuję do swojego domu, no to papa Anglia, papa, do zobaczenia później, no to papa Anglia, papa.
No to dobra i właśnie tak Niemcy i Włochy poszli się przygotować na wojnę, a Anglia i Francja poszli do swoich domów po tej no ciężkiej wojnie domowej w Hiszpanii, co nie, no to jak to będzie, no to tak to będzie, co nie, no to jak, no to ten tego, no to teraz koniec gadania, czas na pokazywanie, co się tam dzieje, co nie, no to jak, no to niech tak to będzie, no to okej, co nie moi kumple, no to teraz, no to koniec gadania, ja już wam zakańczam ten no ten odcinek.
Co nie, no to dobra, a to dobra, co nie, no to ten tego, no to teraz ja już wam zakańczam ten no odcinek i wam idę pokazać jutro coś innego, ale oczywiście z tego serialu o narodach, co nie, ale dobra, no to dobra, no to teraz koniec odcinka i do następnego odcinka, no to papa, cześć, no to elo, no to do następnego odcinka, papa, cześć, no to elo.